Cześć, nazywam się Kasia Kajzar i bardzo serdecznie witam Cię w moim podcaście Oczy wiary. Bardzo się cieszę, że jesteś. Mam 30 parę lat, jestem żoną i mamą czwórki dzieciaków. Prowadzę blog oczywiary.pl. Zawodowo zajmuję się programowaniem i tworzeniem oraz prowadzeniem kursów programowania. Ta część mojej działalności jest dostępna w sieci pod adresem matkaprogramistka.pl. Będzie to mój pierwszy kontakt z mikrofonem, więc pewnie nie obędzie się bez wielu pomyłek i błędów taktycznych. Mam nadzieję, że mi je wybaczycie. Pomysł na nagranie tego podcastu pojawił się dość nagle, jak większość moich pomysłów. Jesteśmy z Dominikiem w domowym kościele, rodzinnej gałęzi ruchu Światło Życie i tam w aktualnym roku formacyjnym 2018-2019 zachęcano nas do zapoznania się i pracy z adhortacją apostolską Gaudete et Exsultate. Zaczęliśmy ją czytać i rozmawiać wieczorami o jej treści. Jest przebogata. Pomyśleliśmy, że łatwiej byłoby, gdyby można było posłuchać, jak ktoś inny ją czyta. I tak od słowa do słowa powstał pomysł na przeczytanie tego dokumentu razem z Wami, kochani słuchacze. Będę, a może w przyszłości również będziemy razem, czytać kolejne fragmenty. Na końcu każdego odcinka skomentuję go albo przeczytam jeszcze raz te zdania, które mnie poruszyły. Być może komentarz nie będzie potrzebny i zostanie zupełnie pominięty. Zobaczymy. Na pewno przeczytam adhortację. A potem może jeszcze jedną i następną. Zapraszam serdecznie do pozostania z nami. Czytamy dokumenty Kościoła i czerpmy z ich mądrości. Naprawdę warto. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Zostańcie z Bogiem. Kasia Kajzar. Oczywiary.pl.